Podkarpacie to jeden z najbardziej lesistych obszarów kraju. Na to, jak dzisiaj wyglądają podkarpackie lasy, wpływ miały burzliwe dzieje tej części Polski i Europy. To historia pierwotnej puszczy, która kiedyś porastała te tereny i która nie dotrwała do naszych czasów. To także historia podkarpackich leśników, dzięki którym las znowu szumi na Podkarpaciu. Około XIV wieku w Wielkiej Puszczy zaczęli pojawiać się osadnicy. Najpierw w widłach Wisły i Sanu, a później w karpackiej części regionu. Początkowo utrzymywali się jedynie z darów lasu. Jednak z upływem wieków gospodarka potrzebowała coraz więcej drewna, a ludzie przestrzeni do życia. W pierwszej połowie XIX wieku pod rządami austriackiego zaborcy rozpoczęło się rabunkowe wycinanie lasu. Na Niżu Podkarpackim doszło nawet do uwolnienia lotnych piasków zasypujących całe wsie. Wielkie wyręby trwały też w Karpatach. W efekcie drzewostany o charakterze pierwotnym ostały się tylko w wyższych partiach gór. O konieczności mądrego gospodarowania i zapewnienia ciągłości lasu zaczęto myśleć dopiero w połowie XIX wieku. Tworzono administrację i straż leśną, wydawano podręczniki, powstawały szkoły dla leśników. Pierwszą założyli w Hołubli koło Przemyśla Sapiehowie, właściciele dóbr krasiczyńskich. Prowadził ją Henryk Strzelecki, późniejszy dyrektor Krajowej Szkoły Gospodarstwa Lasowego w Lwowie. Henryk Strzelecki to postać szczególnie zasłużona w historii podkarpackich lasów. Pod koniec XIX wieku z jego inicjatywy powstało Galicyjskie Towarzystwo Leśne, którego misją była poprawa poziomu gospodarowania w lasach. Niestety te działania wstrzymała pierwsza wojna światowa. Lasom przyniosła zniszczenia i pozostawiła w nich tysiące mogił. Pierwsze lata niepodległości również nie były dobre dla lasów i leśnictwa. Poprawa nastąpiła dopiero w latach 30. Powołano Naczelną Dyrekcję Lasów Państwowych w Warszawie, a funkcję dyrektora objął urodzony w Jaśle Adam Loret. Udało mu się wprowadzić reformy, dzięki którym lasy państwowe osiągnęły sukces gospodarczy przy jednoczesnym zwiększaniu zasobów. Po II wojnie światowej większość terenów leśnych w południowo-wschodniej Polsce stała się własnością państwową. Podobnie jak w całym kraju rozpoczęto organizację nadleśnictw, choć proces ten trwał tu kilka lat dłużej ze względu na działalność bojówek UPA.
Leśnicy byli pionierami zagospodarowania opustoszałych Bieszczadów, Beskidu Niskiego, Pogórza Przemyskiego i Roztocza Wschodniego. To oni torowali drogę do powrotu życia na te tereny. W wyludnionych dolinach zaczęły powstawać osady leśne, budowano drogi. Rozpoczęto wielkie zalesienia obszarów porolnych po dawnych wsiach, polach i pastwiskach. W latach 50. i 60. sadzono gatunki szybko rosnące, a więc sosny, modrzewie i świerki. Teraz są one zastępowane gatunkami właściwymi dla siedlisk – bukiem, jodłą i jaworem. Po okresie rabunkowej gospodarki na przełomie XIX i XX wieku szczególnie przetrzebione były lasy w Bieszczadach, uznawanych dzisiaj za ostoję dzikiej przyrody. Jak te tereny wyglądały 80 lat temu, można zobaczyć na zdjęciach wykonanych w 1944 roku przez Luftwaffe. Dokładnie widać wsie, tereny wykorzystywane pod uprawę, czy też pastwiska, a także nieużytki pozostałe po wycięciu drzewostanów. Lasy zajmowały jedynie najbardziej niedostępne obszary Bieszczadów. Jeżeli na te archiwalne fotografie nałożymy dzisiejsze zdjęcia, możemy się przekonać, jak wielkie zmiany nastąpiły w ciągu tych kilkudziesięciu lat. Widzimy, jak las powrócił w Bieszczady. Do podobnego procesu doszło także w Beskidzie Niskim, w Górach Sanocko-Turczańskich, na Pogórzu Przemyskim i Roztoczu Wschodnim. Na początku lat 50. lasy zajmowały niespełna 27% powierzchni województwa. Dzisiaj jest to 37%, a w południowej, karpackiej części regionu ponad 60%. O tym, że podkarpackie lasy są wyjątkowe, świadczy fakt, że o ile w Polsce gatunkiem przeważającym jest sosna, zajmująca ponad 70% powierzchni drzewostanów, to na Podkarpaciu jej udział wynosi zaledwie 37%. Ten region to kraina buka i jodły. Lasy zarządzane przez Nadleśnictwa Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Krośnie należą do najbardziej zasobnych, mają najwyższy średni wiek, największy udział drzewostanów ponadstuletnich oraz gatunków liściastych, najwięcej martwego drewna. Przeciętny wiek drzewostanów wynosi 74 lata. Jest wyższy od przeciętnego w lasach państwowych o 12 lat. Zdjęcia satelitarne pochodzące z amerykańskiego systemu Global Forest Watch pokazują karpacką część naszego kraju jako zieloną wyspę na tle lasów Europy. To dzięki specyficznemu sposobowi zagospodarowania. Na tym terenie nie stosuje się między innymi zrębów zupełnych.
Podkarpackie lasy są wyjątkowe również ze względu na niespotykane w innych częściach kraju bogactwo przyrodnicze. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu spotkanie z niedźwiedziem na tym terenie należało do rzadkości. Dzisiaj Bieszczady, Beskid Niski czy też Pogórze Przemyskie są największą ostoją tych zwierząt w Polsce. Podobnie jest z rysiami i żbikami. Coraz większa jest populacja wilków, które występują w całym regionie. Lasy na Podkarpaciu są także ostoją największego na świecie stada żubrów żyjących w górach. Dzisiaj stado liczy ponad 700 osobników. Objęto je specjalnym programem ochrony. Będąc w Bieszczadach, można je zobaczyć w zagrodzie pokazowo-aklimatyzacyjnej w Mucznem. Prowadzone są też inne projekty służące zachowaniu i odbudowie zagrożonych gatunków. W nadleśnictwie Leżajsk powstała woliera, w której hodowane są głuszce. Po odhodowaniu trafiają do polskich lasów. W nadleśnictwie Lutowiska realizowany jest program czynnej ochrony siedlisk węża Eskulapa, jedynego w tej części Europy dusiciela. Jego głównym miejscem występowania w Polsce jest Dolina Sanu pod Otrytem. Z powodu wyjątkowej różnorodności biologicznej z obszaru lasów państwowych przed laty wyłączono dwa parki narodowe – Bieszczadzki i Magurski. Aż 87% powierzchni lasów pozostałych w zarządzie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Krośnie objęto różnymi formami ochrony. Zaczynając od obszarów Natura 2000, przez rezerwaty przyrody, parki krajobrazowe, obszary chronionego krajobrazu, czy też użytki ekologiczne. Powstały też leśne kompleksy promocyjne Bieszczadzki i Birczański. Duża liczba roślin i zwierząt chronionych gatunkowo także wpływa na gospodarkę leśną. Podczas zabiegów gospodarczych leśnicy muszą pamiętać o ograniczeniach. W podkarpackich nadleśnictwach znajdują się liczne całoroczne strefy ochrony wybranych gatunków. Lasy odgrywają bardzo ważną rolę w zapobieganiu zmianom klimatycznym. Szczególnie ważna jest mała retencja. Na Podkarpaciu wybudowano kilkadziesiąt obiektów, dzięki którym można ograniczyć skutki suszy i powodzi. Las służy nie tylko celom gospodarczym, ale także i ludziom. W ostatnich latach tereny leśne wokół miast i uzdrowisk zyskały status obszarów o zwiększonej funkcji społecznej. Nie podlegają one klasycznej gospodarce leśnej, a prowadzone tam prace służą zachowaniu wartości krajobrazowych i rekreacyjnych. Od lat tworzony jest system szlaków turystycznych i ścieżek dydaktycznych. Dzięki temu można uprawiać turystykę pieszą, biegową, nordic walking. Powstały szlaki konne i rowerowe. Zimą służą one narciarstwu biegowemu. Utrzymywane są miejsca parkingowe oraz pola biwakowe z różnego rodzaju udogodnieniami dla turystów.
To wszystko odbywa się przy zachowaniu zasady samofinansowania jednostek leśnych. Pozyskanie drewna w granicach 2 milionów metrów sześciennych rocznie zapewnia działalność dziesiątkom dużych i setkom małych firm, dając produkty z najbardziej ekologicznego i w pełni odnawialnego surowca. Od ponad 2 dekad prowadzona jest systemowa edukacja leśna. Leśnicy prowadzą zajęcia na ścieżkach przyrodniczych i w punktach edukacji leśnej, jak i w szkołach, domach kultury, muzeach i urzędach. Organizowane są różnego rodzaju konkursy, akcje, wystawy i imprezy edukacyjne. Na terenach zarządzanych przez Regionalną Dyrekcję Lasów Państwowych w Krośnie znajdują się liczne obiekty dziedzictwa kulturowego, w tym cmentarze i miejsca pamięci z okresu powstań narodowych i obu wojen światowych. Opieką objęto także dzieła architektury. W Muzeum Budownictwa Ludowego w Kolbuszowej powstał sektor leśny. Ludzie od wieków korzystali z darów lasu. Dzisiaj także chętnie spożywamy grzyby, miód, przetwory z owoców leśnych czy też dziczyznę. Samodzielne zdobycie tych produktów często nie jest możliwe. W Rzeszowie możemy jednak odwiedzić sklep ze zdrową żywnością funkcjonujący pod marką Dobre z lasu, promowaną przez Lasy Państwowe. O roli lasu i leśników warto wspominać w kontekście przypadającego w roku 2024 jubileuszu stulecia Lasów Państwowych. W roku 2023 przypada 45. rocznica powstania Okręgowego Zarządu Lasów Państwowych w Krośnie, będącego poprzednikiem działającej dzisiaj Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych. Praca kilku pokoleń ludzi lasu sprawiła, że Podkarpacie lasem rośnie.